Dobra, siemano kolano. L L trzy dwa zero, siemandero, Mariusz z tej strony jak zwykle. Słuchaj ta Beryłajta, kurwa. Hot doga na szybko zjadłem. Zatankowane. Popite i co najlepsze, zaraz wam coś powiem, tylko kurwa wyjedźmy z tej stacji. Wyjedźmy z tego zadupia, bo tu takie zadupie. Ja tego hot doga kurwa brałem, to patrzyłem, czy kiełbasa nie będzie z bułki uciekała. No ale jak człowiek głodny to... Eee, lecimy teraz w stronę Koszyc. Kurwa, nie ten bieg. W stronę Koszyc i co najlepsze... Ha, <laughs> kurwa, nikt by się nie spodziewał. Mam jednego z najlepszych kierowców w firmie, największego narzekacza, który co chwila do mnie kurwa maile pisze i es em esy. Eee, no przedstaw się, kolego.
Dobry, tu Andrzej.
Andrzej. Mamy Andrzeja. <laughs> Co tam, Miki, gdzie lecisz?
No, no czekam. Czekam, aż mi wyślesz kasę.
Kurwa, <laughs> przestań na odcinku takie rzeczy gadać, bo nikt kurwa do tej firmy nie przyjdzie.
No, chłopie, nie mam się jak umyć nawet.
<laughs> A ty nic pieniędzy nie masz?
No, no, od wczoraj czekam na blika. Z promu zjechałem i czekam na prysznic.
Kur... I gdzie ty na parkingu stoisz tam?
W Rostoku.
No co ty gadasz?
No tak.
Kurwa Miki, ile ci wysłać?
No, sto euro.
Ja pierdolę, czekaj, dam ci blika. Kurwa, czekajcie, podczas jazdy ja nie powinienem, ale dobra, puszczę mu tego blika. Co za chłop, kurwa, że... Po co ty do mnie dzwonisz w ogóle?
To ty zadzwoniłeś.
A to ja zadzwoniłem.
Jak ja, jak ja dzwonię, to ty nie odbierasz.
Dobra, poszedł bliczek, zobacz, czy dostałeś.
No, dobra jest.
sto pięćdziesiąt wysłałem. Starczy ci?
Starczy. Idę. Ze dwóch. Idę się umyć.
Dobra, idź. Poczekam na ciebie. No, mamy ten. <laughs> Do Mikiego dzwoniłem, bo... Nie, to jest dobry chłopak, tylko... Kurwa narzekał, że tam coś z pieniędzmi. Jakoś z kartą mu się coś spierdoliło. Nie mógł ten, nie mógł kartą płacić. I wysłałem mu teraz pieniądze. Wczoraj miałem to zrobić, ale kurwa poszedłem spać, jak on do mnie akurat pisał. Więc chłopakowi wysłałem, kurwa, też w trasie akurat. Oczywiście pozdrawiamy całą ekipę Martransu. <clears throat> Chłopaki też w rozjazdach. Więc sobie tam jakoś radzą. My lecimy co? Na Węgry teraz wjeżdżamy. Jedziemy, jedziemy do Gruzji, tak jak mówiłem. Drugi odcineczek robimy z tej trasy. Patrzę, czy się nagrywa, ale się nagrywa. Dobra, jest ok.
No, tamten wcześniejszy odcinek to takie pół godziny tam chyba wyszedł. Więc uważam, że ani nie jest długi, ani nie jest krótki, akurat tak na jednego strzała obejrzeć. Ten zrobimy ponownie, zobaczymy dokąd dojedziemy. No może i trzy odcinki z tego zrobimy. Tamten filmik już tam powinien niedługo na YouTubekach się pokazać. Także w sumie będziecie mieli po kolei. Czekajcie. Dobra, autobus puścimy.
Dobra, wróciłem.
Wróciłeś? Kurwa.
Tak.
I jak tam? A jak na promie? Spokojnie?
A, krótki.
Krótki?
Nie było można nawet pospać.
O, widzisz. Ja spałem na takim, wiesz co, w Warszawie byłem, miałem rozładunek. Eee, i na taki warsztat wjechałem, wiesz? Taki tam, kurwa, wiesz, u Józia powiedzmy, nie? No i tam sobie przekimałem, tam ile, kurwa, pięć godzin spałem. Posiedziałem, kawę sobie zrobiłem. Pauza minęła i wyjechałem. No i zaraz miałem, tam pod lotu miałem chyba trzydzieści kilometrów. I ten, załadowałem i właśnie na tą, na Gruzję pasztet, kurwa, wiozę, nie? Także jest elegancko.
Dobrze. Ładna robota jest.
No, najważniejsze, nie? Chociaż, kurwa, ostatnio w tamtym miesiącu tak nieciekawie było, nie? Z tymi, kurwa, trasami. Bo ta spedycja też tak, kurwa, za bardzo nie miała nic. Człowiek latał, chwytał się.
A teraz święta idą, to będzie ruch.
Co, co?
Teraz święta idą, to będzie ruch.
A no ta, no na święta tak będzie. No już, już nawet widać ten ruch, nie? Że się ma, praktycznie podwoił, nie? Że fajnie, może na tą Skandynawię nam się uda po, polatać, bo wy tam, kurwa, lubicie latać, to ja tam gadałem ostatnio ze spedytorem. On tam mówił, że będzie szukał czegoś, bo tam też ponoć się ma ruszyć. Dość konkretnie. Więc jak coś, to ja tam będę, będę wam przekierowywał te zlecenia.
Ja najbardziej.
No ja wiem, ty, tam Mirek, Marek też tam, to jest, nawet ten Marcin też coś gadał, że, że jakby coś było na Skandynawię, to, to żeby dawać, dawać chłopakom zlecenia, bo oni, oni z chęcią. Ja nie przepadam za Skandynawią. Ja tam bardziej południe wolę, albo wschód najlepiej. To z tym wschodem to wiadomo jak jest. Chociaż ostatnio byłem, kurwa, byłem tam daleko, jeszcze za Moskwą byłem półtorej tysiąca kilometrów. Ale to jechałem yy, przez Łotwę, nad Białorusią i tamtędy, nie? Tam, tam, tam jest przejazd, tam można jechać. Bo tutaj Białoruś to blokuje, Ukraina tym bardziej. Tam za bardzo nie idzie jechać, no to jedynie co to kurwa nad Łotwą, nie? Tam nad Białorusią, prze, prze, tam Wielkie Łuki, tamte, wiesz, okolice, nie?
Tamtędy.
A tam nie jeżdżę, bo jeszcze do domu nie wrócę.
Nie, wiesz co, ja to tam akurat obeznany jestem w tych kierunkach. Więc ja tam się czuję, kurwa, jak u Pana Boga za piecem. Ja tam się nie boję akurat tych kierunków. Tylko że naj, najgorzej to jest, wiesz, jak kurwa się wpierdzielisz i wiesz, mają granicę zamkniętą, bo oni czasami potrafią, kurwa, i tydzień trzymać, wiesz, kierowców na granicy, nie? To to o to najbardziej chodzi, nie? No tak, to tam, kurwa, no... Słuchaj, wszędzie jest niebezpiecznie. Gdzie byś nie pojechał, to, to możesz, kurwa, nie wrócić. Ale ten, ale tu chodzi, tu chodzi tylko o te granice, nie?
Też prawda.
Żeby, wiesz, potwierane były, nie? Jak są otwarte, to... No wiadomo, no musisz mieć tych, kurwa, dolarków trochę, nie? No to logiczne, no jak jedziesz na wschód, to musisz mieć, kurwa, dolary, nie? Bo tam wiadomo, jak chłopaki podjadą na kogutach do ciebie, no to zawsze w dokumentach parę tych dolarów musisz mieć włożonych. Wtedy żadnych tam kontroli nie masz, nie? Dodatkowych, przymusowych. Nie powinienem tego nagłaśniać, nie powinienem tego chwalić, no bo to nie jest nic dobrego, no ale no tak wygląda transport, moi kochani. Kto lata dłużej i nie lata tylko wokół komina, to wie, o co chodzi. Dobra, my jesteśmy w jakimś małym miasteczku. Na rondzie w prawo. Troszkę się wpierdzieliłem, ale nikomu nic złego nie zrobiłem. Więc okej. O, mam jakieś przejście graniczne. No i tak to, tak to, o, czerwone. Stajemy, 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 stajemy. Nie damy chłopakom zarobić. A ty kiedy w ogóle do, na dom zjeżdżasz?
Jak mi ładunek załatwisz?
A to ty teraz na pusto jesteś, czy co?
Nie no, jadę do Lipska. Coraz bliżej Polski.
Do Lipska. A, okej. Okay.
Ale nic się nie zapowiada do domu.
A dzwoniłeś do Maćka?
Nie.
Nie? No zadzwoń do niego, no może coś ci tam da, może ma coś. Może ma jakiś ten... Na Polskę. Nie chcesz jeszcze z tydzień posiedzieć?
<laughs> Już dwa tygodnie przedłużone.
No kurw. No ale to, słuchaj, tydzień to akurat byś sobie na święta zjechał. Chyba że kurwa przed świętami chcesz.
Ja zawsze mówię, żeby bliżej w domu siedzieć.
No, bo to, to... Kurwa, ja, ja na twoim miejscu, ja ci namawiam, ale ja na twoim miejscu jeszcze tydzień sobie polatał i później, stary, zjeżdżasz, kurwa, i cały praktycznie grudzień jesteś w domu. Jak uważasz, nie? Jak ci tam pieniądze nie są potrzebne, no to... To se tam wiesz.
A wypowiedzenie chcesz zobaczyć?
Nie, nie możesz mi tego zrobić. Ja tą firmę dla was tylko trzymam. Miki, tak nie rozmawiajmy. <laughs> O matko. Zrobisz, jak będziesz uważał, no. Jak potrzebujesz pieniędzy i potrzebujesz jeszcze polatać, to, to lataj. A jak uważasz, że już powinieneś zjechać, no to, to zadzwoń tylko do niego, niech ci da coś na Polskę i byś mi na pusto nie jechał. Dobra, my zjeżdżamy tu w prawo. Dobra, mamy kontrolę. Ciekawe, czy tylko paszport będą chcieli, czy... Dobra, jesteśmy na Rumunii. Musiałem wyłączyć nagrywanie, bo mieliśmy kontrol. Kurwa, przetrzepali nam całą ciężarówkę, a nawet tutaj kabinę. Jesteś, Miki? Halo, halo? O, jesteś.
Jestem, jestem. Halo, halo.
No kurwa, ty to trzepali mi wszystko, ty.
No, widzisz. Jeździsz na jakichś zadupiach.
No kurwa, wiesz co, no bo najlepsza trasa tu jest, nie?
A jeździłbyś na cywilizowanych krajach, to byś tak nie miał.
<laughs> No do Gruzji to jest najlepszy tutaj trasa, nie? Mógłbym tam, wiesz, bardziej odbić w prawo, ale po chuj tam kilometry nadrabiać, nie? Wiesz, o co chodzi. Tak przez Rumunię sobie przeskoczymy. Na lajtowo. Czy w Rumunii chyba, kurwa, zobaczymy przy granicy. Jak będzie jakaś fajna pompa, to będziemy musieli pauzę zrobić. Przespać się. Więc tak to jest.
No ja się zbliżam powoli do, do końca.
Tak. A ty na dzisiaj masz?
Ale przed firmą
Na dzisiaj masz rozładunek?
na jutro rano
Na rano.
dojadę, stanę przed firmą i pójdę coś zjeść.
Ty, a to jak ten, słuchaj, podjedziesz, ogarniesz się tam, zjesz sobie, to może podjedź, kurwa, do nich, może, może by ci dzisiaj rozładowali.
No spróbuję. Nie obiecuję.
Wiesz, jak to jest. Nieraz, kurwa, jest tak, że wiesz, oni na jutro, na jutro, a może akurat będą mieć, wiesz, pusty magazyn gdzieś tam i cię, kurwa, rozładują, nie? Po chuj masz czekać.
Spróbuję, nie obiecuję, bo mi się nie chce.
Aha, no to kurwa, mów od razu, że ci się nie chce. <laughs> I tak ja właśnie mam z tymi, kurwa, kierowcami w firmie. Ten nie chce, ten nie może, ten ma sraczkę, kurwa.
Sam przykład dajesz.
Eee. Nie ma tak źle. Ja dobrze jadę, dobrze jadę. I o to jechać trzeba, no trzeba zarabiać. Za siedzenie w domu nikt nie płaci. O mój Boże.
Teraz, aha, my tutaj odbijamy. Na lewy musimy uciec. A tutaj jeszcze nie byłem. Nie pamiętam, żebym tędy jechał. Co to jest, kurwa? Jakiś kościół mają tutaj, o. Po środku, kurwa, stoi. Zielone. Ty, ale ładnie tu, kurde, mają, ci powiem. Miasteczko takie spoko. Kościółek jakiś stary. Kupić ci jakiś magnes?
No dawaj.
Ci kupię. Na granicy jak będzie, to ci kupię. Dobra, my jedziemy tu w prawo. No fajne małe miasteczko. Se kurwa secu, coś takiego. Chuj wie, nie wiem, nie przeczytałem dokładnie. A teraz do Maru jedziemy. Tak przynajmniej na znaku było napisane. <clears throat> O, jakie tu serpentynki mają. Oho, ho! Panie kolego. Coś pięknego. Kurwa, film na YouTube'a dam, to zobaczyć, gdzie szefo jeździ. O kurwa, weź się tu teraz miń z tym dachem. Przejdzie, przejdzie. Kurwa, na centymetry, ty. A no naprawdę trzeba uważać, jakie tu kurwa serpentyny są. Nic tam nie jedzie? Musimy mordę wystawić trochę. Bo się kurwa nie złamiemy. Ja to lubię takie. Im ciaśniej, tym lepiej. Ale tu naprawdę trzeba uważać, ja pierdzielę. Jeszcze niektóre zakręty pozarastane. Krzaki wystają, że kurwa. Tutaj też. A tu jest tak fajnie, pobocze jest poszerzone. O.
Zjeżdżam do Ausfahrt.
<laughs> Zjeżdża, dobra.
To takie miasto? <laughs>
Kur.
A jak kiedyś było gdzieś tam...
Do tej pory nie wiem, jak wygląda.
<laughs> Kiedyś było na jakimś forum. Kurwa, nie pamiętam, jak to forum się nazywało. O, a co tu się dzieje? To gościu, gościu pisał, gościu pisał, że panowie, bo to takie forum dla kierowców ciężarówek, nie? E, dajcie mi namiary na tą firmę. Oni tam same, samymi Volvami takimi zagranicznymi jeżdżą. On, to, ta firma się Globetrotter chyba nazywa. Dajcie mi namiar, chciałbym tam jeździć. Fajne ciężarówki mają. <laughs> Chłop myślał, że to firma transportowa się nazywa Globetrotter.
No. <laughs>
<laughs> Jak oni go tam kurwa wyśmiewali na tym, na tym forum. Kurwa mać, masakra. Kurwa dziesięć lat temu, bo jak nie lepiej. Ja to normalnie piałem, nie? Ja to piałem, mówię, kurwa nie wierzę, nie? On pół życia w transporcie i on by chciał dla tej firmy Globetrotter jeździć. I tam co niektórzy to mu wysyłali, wiesz, adresy, kurwa, fabryki Volvo, nie? Jedź tam, tam jest ta firma, oni ci, oni cię tam przyjmą, będziesz tam jeździł dla nich. Szok, dosłownie szok. Dobra, my w lewo odbijamy. <clears throat> Nie, ale ładnie na tej Rumunii jest, jest naprawdę bardzo ładnie. Ej, tu, kurwa, mi się mega podoba. Patrzcie te lasy, kurwa, te, te polany, no to jest coś pięknego. Bardzo ładnie. Marek się odzywał w ogóle? On, on chyba w trasie jest, nie?
Nic, kompletnie zero.
Zero odzewu. Muszę, kurwa, zadzwonić do niego.
Ciche dni ma.
Może, wiesz, może też, kurwa, zapierdol mam, wiesz jak to jest, nie? Bo Marcin to widziałem, że tam wczoraj, kurwa, gdzieś tam też jechał. Ale też zero odzewu od niego. Chyba że oni, kurwa, razem ze sobą siedzą na, na tym, na WhatsAppie gadają. Tak jak my teraz.
A może, może brandzlują się tam.
<laughs>
Dobra, podjeżdżam do firmy, idę się zapytać.
Jo, idź się zapytać, nie? Bo może akurat się uda. To daj znać, jak wrócisz.
To nic, dobra. To się rozłączam.
Dobra.
No i tak to jest, słuchajcie, tak to jest. Znaczy, kurwa, ja tam nie poganiam Mikiego, ale ja zawsze se podjeżdżam pod firmę i się pytam, bo on mówi, nieraz tak jest, że masz, kurwa, awizację na, na następny dzień, a firma z miłą chęcią cię tego samego dnia rozładuje, bo akurat, kurwa, mają pustą przestrzeń na magazynie, nie mają co robić. Albo towar jest, kurwa, nagle potrzebny, bo to też czasami tak bywa, nie? No nieraz jest tak, że do ostatniej chwili, kurwa, cię trzymają. Ale to z reguły, z reguły jak mają zawalone magazyny, nie? No to wtedy, kurwa, no ci nie rozładują wcześniej, no bo nie mają gdzie nawet, nie? Ale jak mają pusty magazyn, to może akurat. A po co ma stać, kurwa, gdzieś pod firmą, jak se może się rozładować i sobie gdzieś spokojnie na parking, na pompę jakąś pojechać i, kurwa, wykąpać się, wiecie, ugotować sobie jakiś normalny obiad, kurwa. Chyba lepiej tak, nie? Niż stać, kurwa, pod firmą. Wiecie, jak pod tymi firmami jest. Ja tam też zazwyczaj wolę se, kurwa, się szybciej rozładować, pojechać sobie gdzieś. Nawet, kurwa, nawet na tego dzikusa gdzieś podjechać. Ale wiem, że na spokojnie sobie mogę, kurwa, jakieś żarcie zrobić. A nie, że mi co chwila ktoś będzie podjeżdżał, trąbił, pierdolił. Tak jak mówię, w transporcie trzeba kombinować. Jak nie będziecie kombinować, to kurwa złamanego grosza nie zarobicie. Nie, ale mi się, mi się mega to podoba. No kurwa, są tak piękne tereny. Wiadomo, to nie jest autostrada. Bo to są drogi drugo- i trzeciorzędne. No ale kurwa, nie, nie zawsze autostradami. Na autostradach też, kurwa, zaśniecie. Ile razy się, kurwa, oko przymknęło. Dobrze, że te systemy, co są, kurwa, w tych ciężarówkach, to przynajmniej ci pika, kurwa, jak do pobocza dojeżdżasz. Dobra, tu w prawo.
O, tu są dziurki. Tu już kurwa droga. Czwarty kurwa poziom. Ale mimo wszystko ma to swój urok. Nie ma co narzekać. Na takiej drodze na pewno nie zaśniecie. dwa tysiące dwieście do, do celu. No jeszcze prom będziemy mieli. Prom będziemy mieli długi. O, to jakiś orlika mają zrobionego. Chyba elegancko. Prom to będziemy mieli bardzo długi. No tam chyba dwanaście godzin płynie, czy jakoś tak. Więc sobie na promie też odpoczniemy. No nie gaści mi, halo, Heniek, nie w tym momencie. Kurwa, to jest ograniczenie. Zwolnij trochę. Chyba nie stali zaraz, bo mandat jeszcze wpierdzielą. O, tu jakiś wiadukt mają, zobacz, jaki kurwa. My chyba na niego będziemy wjeżdżać. Jo, z tego co widzę, to tak.
Czekaj, my tu musimy na prawo odbić. O, starsze Volvo jechało jak nasze, ale też fajne. Chyba F H pięć to było. A, i oni tak to mają rozwiązane. My teraz nawijkę będziemy tu robić, okej. Czyli my tu, w-, jak my teraz w lewo jedziemy? Nie rozumiem. Aha, dobra, dobra, oni mają tutaj zrobione. Okej. Tak śmiesznie mają to zrobione. No ale idzie płynnie, nie ma korków. Nic nie ma co narzekać. A, bo oni tu remontują, zobacz, tu te zjazdy też mają pozamykane. Dobra. To lecimy. O, i znów deszcz. Kurwa mać. Parę godzin było spokoju. Piękna pogoda na trasę. O, Mikiego chyba rozładowują, bo się nie ten nie dzwoni. Więc może mu się udało.
Dobra, słuchajcie kochani, ja będę kończył, bo to już będzie dobre pół godziny. Tą trasę podzielimy na trzy odcinki. Jakby co, jak mi się jeszcze uda skontaktować z, z Mikim, to jeszcze może coś nagramy. E, a jak nie, to trzymajcie się. Dziękuję za dziś. Zostawcie po sobie znak w postaci lajka, komentarza. Piszcie. Trzymajcie się, to byłem ja, Mariusz K. Ciao, arrivederci Roma. Bajo.